Sometimes I don't know where we're going. Sometimes I feel you should be crawling back to me. Time is ticking by without us knowing. Before we know it, it will be too late to see.
Myślałem, że się nie budzą. Kurczę.
Mówię, że się nie budzą, kurna.
Broni nie widzę swojej. Tutaj, tu masz.
Co my mamy zrobić?
Strzel do benzy. Tu była benza. Gdzie jest benza?
Rozwalić to? Kurna.
Ktoś ją zakosił.
Gdzie on wziął?
Fuck! Przez drzwi mnie ugryzł.
Co jest?
Dobra, Rockownik bierzesz. Jestem zmęczony.
I got 2 magazines left.
Wychodzą?
O kurde, ale mam tutaj...
O, tu też jest, no.
Nie, ale mam kurna amunicji. Kurna, biegają teraz.
Za tobą. Sami jesteśmy.
Gdzie ty jesteś?
Nie, jeszcze jeden jest, ale gdzieś zwiał.
Aha.
Jeden gdzieś zwiał. Jeszcze tu leży benzyna.
No, on wziął kurna benzynę.
A po co on poszedł? A tam jest. No musisz uważać, żeby cię nie chwyciły.
Kurna!
I got 1 mag remaining.
Co jest?
Leży? Nie wiem, czemu tu można się dostać.
Myśmy kurna mieli benzynę, to byśmy kurna to wysadzili.
Chodź, wrócimy się do niego. O, zombie. Ej, Paweł, chodź tutaj. Chyba tutaj musimy iść. No wróćcie.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty poszedłeś?
O, tu mamy broń.
No gdzie?
Może jak coś znajdę, to... Tutaj można biegać.
Ale gdzie ty jesteś?
No wróć się.
No gdzie ty jesteś, ja się pytam.
Gdzie jesteś? Widzisz mnie?
No się wróciłem. No, nie wiem, tutaj przed budynkiem gdzie...
Tu idziemy. Tu.
O, widzę cię. Czekaj, zmęczyłem się. Czekaj, zmęczyłem się.
Chcesz benzę?
Czekaj, zmęczyłem się, nie pobiegnę.
Do zapałek? Co ja gadam? Do Cipo.
Zippo. Chyba tutaj musimy iść, o ile się nie mylę.
Dobra.
Zawsze tędy chodziliśmy. I do budynku.
Uważaj pod nam.
Chyba musimy coś w budynku znaleźć.
Dobra.
Mać. Dobra. Bierzesz prawo, ja biorę lewo. Tutaj tego murzyna biorę. Mulata. Dobra.
Ej, to działa takie odpychanie po uderzeniu.
Musisz do końca uderzać, dopiero wtedy będziesz mógł.
Wziąć rewolwer? A nie, chyba sobie poradzimy. Ej, no przecież odepchnąłem, a mnie uderzyła jeszcze. Suka jedna.
Wiem, widzę.
Kiepsko u mnie z życiem.
U mnie na jednego idą. Masz tutaj młotek.
Uderz, a potem ja. A dobra, nie żyję.
O, słuchaj naszego już tu jest. No, potrzebujemy kluczyka znaleźć. Musimy kluczyk znaleźć. Nie pamiętam, gdzie jest tylko. Kurczę, tylko gdzie było to wejście? Może dalej.
O, fuck. Ej, chodź tutaj. Chyba gdzieś tam jest kluczyk.
Ale nie, tutaj wejścia nie widzę. Żeby w ogóle tam wejść. Musisz bliżej podejść.
Czekaj, daj mi strzelić z shotguna.
Co? Pół metra od niego byłem. O, tutaj musimy coś zrobić. Na drabinę chyba wejść.
I got one load left.
Dobra. Use the laptop. Okej. Laptopa szukamy. Nie wiem.
Ej, ja chyba się
Może użył laptopa.
Koniec?
To the boat. Aha. Mamy 30 sekund. Na dojście do łodzi. Idziemy na platformę.
Na co?
Tu, za mną.
Aha. Jak?
Aha. Strzelają do naszych. A nie, tutaj musimy. Z powrotem.
A ja się zaraz przemienię. Ja się zaraz przemienię, kurna, koniec, a ja się przemieniam, nie?
That was my last load.
Nie skacz tylko.
Co robimy? A co mam zrobić?
Okej.
Aha.
Gdzieś na...
Damian, ja się zaraz przemienię.
Ja cię zabiję.
Przemieniam się. Przemieniam się.
Uwaga, zombie lecą.
Zmarnuję całą amunicję, żebyśmy mieli pożytku.
Dobra, już nie dojdą. Zdechłeś? Kuchwa, ugryzłeś mnie. Ty dziadzie, ugryzłeś mnie.
O.
Jest. Wygraliśmy. Jestem drugi.
No dobra. Na razie.